Także lecimy z naprawą z tego zderzaka. Tata podsunął mi pomysł, żeby tutaj w ogóle tego nie ruszać, nie zgrzewać. Okazało się, że tutaj są od spodu w tej listwie jeszcze dziury już zrobione, także po prostu nity lecą w nowe dziury, a tutaj zrobimy nową dziurę i po prostu będzie to nowym nitem chwycone. Tak samo z tej strony przewierciliśmy się przez ten plastik i zrobiliśmy nowy otwór. Tutaj też to po prostu wzmocnimy i założymy sobie halogeny. Że tutaj sobie jeszcze najpierw złapię ściskiem. Teraz mamy to już naprawdę fajne, sztywne. Dobra, tu mamy tą nitownicę. Nigdy tego nie używałem, ale to nie powinno być takie trudne. Oj, nie pasuje ta końcówka, to jest inna. To jest ta, dobra. Raz. Ach, dobra. Oj, ale tu mi powinno... Czemu mi to... Aha. No! Patrzcie, nie chce mi ham wyjść teraz. No wyłaź. Aha. No to fajnie. Słuchajcie, normalnie się po prostu zablokowało w środku i nie chce wyjść. Dobra, mamy naprawione. Dobra. O, idzie teraz fajnie wszystko. Tutaj już mamy wywiercone. O, i tu ładnie poszło, też od razu wyleciało. O, od razu. I znowu, aha, i znowu się zablokowało. Super. Dobra, a halogeny? Halogeny mam po prostu pomysł, żeby na takie kołki przymocować, ale one są, a jednak są za duże. Jednak są za duże, muszę iść po mniejsze. Dobrze, że mam kilka rozmiarów. To bez problemu one wejdą. Dobra, mam te drugie kołki, tylko że one są na... Kurwa, też serio są za duże. Ta, chyba ta.
Chociaż, no, też są za duże. Zrobiłbym sobie otwory tutaj, żeby to w czterech miejscach chwycić, a nie tylko w dwóch, tak jak to jest tutaj, że tak powiem, fabrycznie. No ale to już jest kwestia do dogadania się. Także ja i mój zderzak na razie się żegnamy. Czekamy na kołki, na tą resztę, żeby może któryś akurat tutaj dopasować i wywiercę sobie w międzyczasie na wszystkie cztery miejsca mocowań dziurę. No a tak to na razie zabieramy się za tył zderzaka, będziemy doklejać dokładki. A do tego maleństwa wrócimy później. No i dziś znowu tak trochę garażowo, przenosimy się trochę w czasie. Najpierw naprawiałem zderzak, teraz pierdyknął mi pasek w aucie. No ogólnie, no czekaj, o może tak, o tak super widać będzie. Trochę lipa, no. <laughs> Troszkę się przestraszyłem, jak on mi dupnął, ale no już był cały, całkowicie, naprawdę co 2 mm jest pęknięcie. I nie zdziwiłbym się, gdyby ten pasek był przynajmniej raz tylko w tym samochodzie wymieniany, albo jeżeli w ogóle któryś pasek może przetrzymać jakieś 300 tysięcy kilometrów. Możliwe, że był raz wymieniony, no ale jest naprawdę tak był zdewastowany, że jak już przyspieszyłem i no było takie dup. Zaświecił mi się ikonka akumulatora, przygasły mi trochę światła w kabinie, no i straciło się wspomaganie kierownicy, zjechałem sobie na bok, wszystko było niby ok, fajnie się nie chodzi, nagle było no ale jak akumulator, no to patrzę na kółko z alternatora, gołe, bez paska. Także dzisiaj zakładamy pasek. Tutaj jest winowajca. Pasek, już sobie ogarnąłem w miarę, jak tam ludzie pisali, w jaki sposób oni to zakładają, także ja zabieram się za zdjęcie koła, zdejmę sobie przy okazji ten stary zderzak i naprawię uchwyt z lampy, żeby ona tak po prostu nie latała, bo i tutaj jest udupcone i od spodu też jest uszkodzona, także no zabieramy się do pracy. Nawet ten mi nie wyszedł tak najgorzej, bo nawet nie słyszę żadnego chrupania. Nie no, ten kurde elegancko wspawałem. Sam to robiłem. Aha. Dobra, i tutaj sobie też to tak zablokuję na tym.
Okej, hops. Bo tutaj mam tą całą osłonę, chyba że to bym zdjął, ale to znów... Aha, to jest tylko na śrubkę. Chcę sobie lepiej przymierzyć jeszcze raz, bo się okaże, że to brud tylko powiększa ją, ale to jest chyba faktycznie ósemka, także o. Dobra, kręci się. Kurde, chciałbym wam to jakoś fajnie nagrywać, ale raz, że mam trochę do dupy warunki. Dwa, to w takich do dupy warunkach się robi fajne materiały nawet czasem, bo różne jaja wychodzą, ale... O, dobra, ale znalazłem już pozycję, w której mogę to jakoś nagrać. Mamy tu już dostęp do koła. Jednego, drugiego. Nowy pasek mamy. Może was tu, może coś ciekawego akurat będę mówić, ale aczkolwiek ja nic ciekawego zbytnio nie mówię. No ale może mi się czasem coś zdarzy. I tu bym musiał sobie ogarnąć brechę. Dobra, nie mam brechy, nie mam, ale mam brechy nie mam, ale mam taki majzel. Też akurat jest fajnie zakończony szpicem. Także postaram się to zrobić tym. Ja to muszę podnieść za to. Kurde no. Okej, rusza się do góry. Op. Dobra. Idzie. Idzie, ale muszę tu ręką sobie albo stopą pomóc, żeby mi nie odjeżdżał ten lewarek. No już dupa. Jeszcze raz i na nowo. O, tak. Tu jest bardzo ładnie. Tu go butem. Ciach. I najlepiej jakbym sobie go w sumie... O, tak. Tak przyblokował. Znaczy jeszcze wyżej bym musiał napinać. Jeszcze wyżej. O, jest. Raz. Dwa. Trzy. Tylko znowu jak to będzie za wysoko, to mi znowu strzeli. Ej, to mogło być dobre, że ja to obróciłem teraz w drugą stronę. Misja! Jeszcze tego nie opuszczam. Sprawdzę sobie, czy tu mi na wszystkie zęby weszło. Tu od góry jak to też weszło.
Tak, też weszło wszystko. Także tak. Tu mamy pasek założony. Jest założony, leci pod napinaczem na kółko z alternatora. I już wam pokazuję, jak ten mechanizm cały wygląda. Tutaj ciach. Tam biorę brechę i... A nie będzie widać chyba. O kółeczko. Znaczy o kółeczko, o ten... Kurde, no to oto coś z napinacza po prostu podważam. I teraz jak puszczę nogę, to mi to zostanie? Lol. Myślałem, że to odejdzie. Także kopnę tylko w to i się już paseczek napiął sztywniutki. Także mogę poskładać to do kupy. No ale zanim to, no to jeszcze sobie ogarnę tutaj tą lampę, bo to naprawdę jest, że tak powiem, no nawet podczas jazdy czuję czasami, jak ta lampa mi po prostu skacze i jak światła falują. Także no ja się tylko zabieram za poskładanie tego w całość. Tutaj kółeczko, układ ten powietrza i ogarnięcie tej lampy. Taka mała zmiana na znów telefon, kamerka się ładuje. Chętnie bym to nagrał tym GoPro, bo tam jest podobno lepszy mikrofon. Musiałem sobie rozkleić lampę. Dobrze, że mamy w domu drugi piekarnik, który stoi w piwnicy. Wsadziłem sobie tą lampę do piwnicy, bo kiedyś jak się męczyłem opalarką, żeby ją rozkleić, no to jednocześnie topiły mi się plastiki, a tutaj dosłownie wystarczyło 15 minut, nawet 10 minut w rozgrzewającym się piekarniku, już nie nagrzanym, tylko rozgrzewającym się, i później tylko łyżką wszystko dookoła, taką do tapicerki, wszystko sobie pościągałem, znaczy rozkleiłem i musiałem to tylko rozkleić z tego powodu, że ta lampa nie latała mi tylko dlatego, że tu nie było uchwytu i ten górny jeden nie trzymał, tylko ona też latała w trakcie jazdy z tego powodu, że tamta biała tulejka, a może to wyostrzę bardziej, tamta biała tulejka wyleciała z kulki mocującej i ona po prostu ten cały odbłyśnik, może tego tak nie powinno się dotykać, to całe mi po prostu wtedy latało. Także dobrze, że to mniej więcej wyhaczyłem, że to tak się dzieje. Teraz mi zostało tylko to znowu posklejać. Wsadzę to do piekarnika, sam ten element wsadzę do piekarnika. W ogóle zapomniałem, że mam na lampie folię. Nie patrzcie, co się stało z folią, no ale trudno, to wystarczy tylko to zdjąć. Tu sobie już zaczęła się, tu zacząłem ją, tutaj uszkodziłem już ją sobie, że tak chciałem zobaczyć, jak to wygląda pod spodem. Pod spodem jest po prostu mnóstwo kleju.
No także folię będzie trzeba zdjąć, przepolerować ten klosz i tyle. No także ja tutaj go od środka tylko teraz, od środka go teraz tylko wymyję. Muszę się pozbyć tego nadmiaru kleju, wsadzić tą część do piekarnika, żeby ten klej, który jest tutaj, się rozgrzał i z powrotem na nowo to wszystko w sobie poosadzać i zostawić do wyschnięcia. Siemanko, siemanko, no trochę późno, ale dogrywam teraz jeszcze tylko część, jak już wygląda auto złożone razem ze zderzakiem. Czekałem też dość długo na spinki, które są od tamtej części montowane, żeby zderzak dobrze przymocować. Lampa, jak widać, już jest ładnie wypolerowana. No tutaj, oj, tutaj, a nie, to tylko brudno, myślałem, że jakaś rysa mi się zrobiła w międzyczasie. Druga lampa, na której jeszcze jest folia, też należy ją wypolerować. No a tak się prezentują dokładki z tyłu. No samochód już trochę przejechał z tymi dokładkami, jest dość brudny, także tę część taką, że tak powiem, ze zderzakami mam zakończoną. Teraz jeszcze auto musi pojechać na zrobienie, znaczy na zrobienie, na poprawienie wydechu, żeby rury były prosto i uszczelnienie go, poprawienie spawów. No, także prezentuje się na ten moment furka. Było męczenie się z tym zderzakiem, no jest on, jednak nie jest on oryginalny, nie było to takie włóż, zdejmij i włóż, tylko tak jak tu widać na przykład z pasy z prowadnic jest większa szpara. One po prostu za bardzo, za bardzo odchodzą z jednej i z drugiej strony, ale udało mi się to po prostu grzać. Udało mi się to grzać. Grzałem, grzałem, grzałem cały zderzak i w miarę to się już ułożyło. Także to by było na tyle. Trzymajcie się cieplutko i cześć.